Cześć malarko, a co ty tutaj robisz? Masz jakiś specjalny projekt do zrobienia? Och, właśnie mnie przyłapałeś, bo przygotowuję się do świąt. Dlaczego przyłapałem i do jakich świąt? O czym ty mówisz? No jak? Nie czujesz tego? Jest ciepło, słońce świeci, zniknął śnieg, jest kwiecień, święta Wielkiej Nocy. Postanowiłam zrobić piękny stroik. Och, przepraszam cię, artystko, malarko. W takim razie ja już nie przeszkadzam. Kompletnie się na tym nie znam. Ale zaraz do ciebie wpadnę i zobaczę, co tam wymyśliłaś. Miłej zabawy, no i miłej pracy. Najlepiej tak powiedzieć. Nie chcę ci przeszkadzać. Powinien zaproponować pomoc, a tak zostałam z tym kompletnie sama. Ja i wielkie pudełko z zieloną ciastoliną. W takim razie zacznijmy już tę pracę. Witajcie kochani, z tej strony Sylwia. Wy jesteście na kanale Poziomka, więc czeka Was mnóstwo fajnej zabawy z ciastoliną Play Doh. Ma to być stroik świąteczny na Wielkanoc. Tak więc na początek musimy zagnieść troszeczkę ten zielony kolor, to będzie nasza jakby podstawa. I następnie musimy z tego najlepiej zrobić kółko, tak abyśmy mogli na nim kłaść nasze ozdoby. Idealnie, zobaczcie, tutaj zagniecione. A wiecie, co będzie naszą ozdobą? Kolorowe, świąteczne zajączki! Zielony, szary i czerwony zajączek. Wszystkie z nich trzymają pisanki. A do tego jeszcze śmieszne, malutkie, żółte kurczaczki. Na tym wielkanocnym stroiku oczywiście nie może zabraknąć jakichś fajnych kwiatków, na przykład takich, zobaczcie, czerwonych. Zrobimy, zobaczcie, na przykład trzy w kolorze czerwonym. Tak śmiesznie wyglądają, zobaczcie, jakby jakieś cukiereczki <laughs> zawinięte. Dwa w kolorze na przykład niebieskim, takim ślicznym w zasadzie błękitnym jak niebo. Na koniec odrobina żółtej ciastoliny, bo zrobimy jeszcze przepiękne żółte kwiatki, które troszeczkę będą wyglądać jak takie żółte żonkile. Zróbmy ich tutaj jak najwięcej. Zawsze właśnie mi się kojarzy żółty żonkil z nadchodzącymi świętami oraz z tym, że za oknem jest już wiosna. Wszystko przyszykowane, są kolorowe kwiatki, nawet zrobiłam jeszcze kilka zielonych listków. Teraz jeszcze tutaj zrobię brzegi dla naszego stroika. Trochę to będzie wyglądać jak taki zielony, zobaczcie, koszyczek.
Ekstra wygląda. No i co? Chyba zaczniemy od włożenia tutaj naszych figurek. Nie wiem, czy wszystkie się zmieszczą. Postaram się włożyć tutaj kilka zajączków. O, zobaczcie, w ten sposób wciskamy. No i może, słuchajcie, jakiegoś z tyłu kurczaczka. Póki co wygląda przepięknie. Teraz jeszcze tylko kwiatki. Możemy je porozmieszczać dowolnie, jak nam się podoba. O, na przykład wszędzie tutaj dookoła. I jeszcze te zielone listki mi zostały. One również będą wystawać tutaj. No i zobaczcie, no to wygląda po prostu przepięknie. Wiosennie i świątecznie. Od razu czuć, że to jest kwiecień, że jest ciepło. Jak Wam tutaj coś odpada, to mocniej to przyłóżcie. No i zobaczcie, stroik zrobiony. No i wyszło przepięknie. O to właśnie mi chodziło. Szybciutko wszystko zrobione, no i będzie to przepięknie wyglądać na stole wielkanocnym. O, już skończyłaś? Ale ty szybka. Chciałem cię przeprosić, że tak szybko uciekłem. Powinienem ci trochę pomóc, dlatego mam dla ciebie fajny prezent. Słodki z niespodzianką. Ojej, no nie trzeba było, ale naprawdę podoba ci się ten mój stroik? Oczywiście! Chyba zrobię u ciebie zamówienie na taki sam stroik do mojego domu. A teraz proszę, niespodzianka dla ciebie. Tak naprawdę powinniśmy powiedzieć maxi niespodzianka. Dokładniej Kinder Niespodzianka, wydanie specjalne na Wielkanoc, na wiosnę. Różowe jajko wielkich rozmiarów. Mamy tutaj owieczkę, która maluje pisanki. Jestem ciekawa, co tam w środku się kryje. Lubicie Kinder Niespodziankę? To zostawcie kciuki do góry, a na dole mi napiszcie w komentarzu, czy właśnie lubicie jajka, czy też może Kinder Bueno, Kinder Maxi, Kinder Country, bo tych słodyczy od Kinder jest bardzo, bardzo dużo. Tym razem przepiękna, duża, zobaczcie, niespodzianka. To co? Zaglądamy do środka. Kinder Niespodzianka Maxi. Tak pięknie to wygląda, zobaczcie, ozdobione kwiatkami, że aż żal jest mi to otwierać. Albo wiecie co? Spróbuję to w ten sposób zrobić. A, pękło! <laughs> Zobaczcie! Wow! I otwieram. O rany, co to? Zobaczcie! Połowa jajka jest żółta, a połowa jest pomarańczowa. Czy to jest jakiś błąd? Czy to będzie oznaczać jakąś wyjątkową zabawkę? Chyba pierwszy raz się z takim czymś spotykam, no ale słuchajcie, wyjątkowy odcinek, świąteczny, wielkanocny, więc mamy wyjątkową niespodziankę. Zaglądamy do środka.
I uwaga, uwaga. O rany, co to jest? Barbie? A, czyli jednak trafiliśmy na zabawkę z jakiejś serii specjalnej. Yy, instrukcja, czy też może ulotka we wszystkich <laughs> językach świata jest tutaj dołączona. Mam jakiś fartuszek, zestaw naklejek. Jest nasza figurka, zaraz ją sobie złożymy. No i słuchajcie, pokazana jest na ulotce Barbie w różnych odsłonach. Barbie, piosenkarka, fryzjerka chyba. Tutaj, no nie wiem, słuchajcie, jakaś hawajska taka trochę i weterynarz. No tak, zgadłam, to jest, słuchajcie, Barbie taka hawajska. Spodziewałam się czegoś innego, słuchajcie, myślałam, że coś będzie związane z wiosną, z Wielkanocą, a tu niestety mnie to trochę rozczarowało. No to jedziemy według ulotki. Najpierw łączę ciało. O, w ten sposób. Wow, słuchajcie, ona jest nawet dosyć sporych rozmiarów, ale twarz ma jakąś taką, hmm, taką <laughs> słabą trochę. Teraz musimy jej zapleść to. Jak ona to ma tutaj zrobione? Pod ręką. To jest jakby, słuchajcie, taka spódnica hawajska. Coś takiego. Ja chyba to po prostu z tyłu, o, w ten sposób sobie zawiążę. Hops. A nie, słuchajcie, to jest jakoś inaczej przeplecione przez ten tutaj otwór. No mam mały problem, bo ja nie do końca mogę to zawiązać, wiecie, bo ten materiał jest dosyć taki sztywny. No ale chodzi o to, żeby nasza Barbie miała taką kolorową spódniczkę. Mamy też y, deskę do pływania i fajne naklejki. Możemy nimi ozdobić właśnie tę deskę, na przykład tutaj przykleić skuter, który należy y, oczywiście do Barbie. Okulary, słuchawki. Co tutaj jeszcze mamy? O, samochód taki wakacyjny, zapakowany. To już chyba na wakacje, które, słuchajcie, już niedługo, niedługo. Zostało mi jeszcze kilka naklejek. I teraz spróbujmy postawić tutaj naszą lalkę. Poczekajcie, którą stroną teraz? O, tą stroną. Mamy tutaj takie specjalne dziurki w stopach i wciskamy tutaj naszą Barbie. No i tak się prezentuje. Mało wielkanocna niespodzianka. Trafiliśmy na Barbie, na edycję specjalną, ale jeżeli jesteście fanami właśnie Barbie, tej serii zabawek, to na pewno Wam się to spodoba. Jeżeli nasza Barbie będzie jeździć na desce, w zasadzie pływać, windsurfing uprawiać, to oczywiście ściągamy jej spódniczkę i ma ubrane krótkie spodenki.
Podoba się prezent? O, sorry przyjaciółko, ale naprawdę myślałem, że skoro na opakowaniu była owieczka, to że owieczka też będzie w środku. No co ty? Podoba mi się i to bardzo. Jak byłam małą dziewczynką, uwielbiałam się bawić Barbie. <laughs> Barbie jest przecież piękna. Barbie może być kim chce. Barbie ma super siostry, no i Barbie jest zakochana w Kenie. Oj, przepraszam cię bardzo, ale tak to ja się aż nie znam, wiesz, na tym. No ale skoro tak twierdzisz, to musi być prawda. Moi kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dzisiaj miał być świąteczny odcinek. Niestety nagle wyskoczyła mi tutaj Barbie z jajka. <laughs> No nie wiem, czy fajnie. Jeżeli lubicie Barbie, to na pewno z tej figurki się bardzo ucieszycie. Ja jednak zostanę przy moim świątecznym, kolorowym stroiku z bandą zajączków oraz z jednym kurczaczkiem. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z ciastoliną Play Doh. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Was. Pa, pa!